Dzień wstawał piękny, w niczym niepodobny do poprzedniego. Powietrze było rześkie, zdrowe. Jordanów prezentował się jak przystało na znaną miejscowość sanatoryjno-uzdrowiskową. Czyściuteńkie ulice, błyszczące okna domów, czerwone dachy, kolorowe elewacje. Wszystko w blasku wschodzącego słońca było jak malowane. Przejechali kilkoma ulicami, z oddali popatrzyli na motel pod samowarem. Posuwali się tą trasą, którą poprzedniego wieczora przebył samochód Marka Kobusa. Jechali wolno. Rajski siedział skulony. Z zewnątrz widać było tylko jego kapelusz. Gdy dojechali do miejsca, gdzie Kobus skręcił w prawo w stronę czapli, wysiedli z samochodu i dalej poszli pieszo. Naprzeciw nich biegł porucznik Wiktor Czarnecki. Wolniej, wolniej! Wołał do nich z daleka i powstrzymywał ich ruchami rąk. Co się stało? Zapytał major Tubacz. Nic się nie stało, odparł zdyszany porucznik. Chciałbym jednak, żebyście zobaczyli na własne oczy ślady motocykla, zanim je rozdepczecie. Proszę za mną. Wskazał palcem na skraj drogi. Ślad jest aż nazbyt wyraźny. A tu następny odcisk, jeszcze wyraźniejszy. Takie same ślady, jeśli wierzyć chłopakom, znaleziono na tamtej drodze, po drugiej stronie lasu. Kazałem wziąć gipsowe odciski z kilku miejsc. Czy dobrze zrobiłem? Kapitan Rajski spytał szeptem majora Tubacza. Czy on zawsze pyta, czy dobrze zrobiłem? Zawsze, posłyszał w odpowiedzi. Bardzo dobrze zrobiliście, powiedział głośno Rajski. Przeczesaliście las? Jeszcze nie, było za ciemno. Teraz już można. Dzionek, że proszę siadać. Ilu macie ludzi? Z ormowcami będzie ze dwudziestu. Jaki jest wasz plan poszukiwań? Czeszemy tyralierą jak broną, raz koło razu, od szosy aż do bramy ośrodka. No to bierzcie się do dzieła. Chwileczkę. A czego właściwie będziecie szukać? Jak to czego? Zdziwił się porucznik. Ma się rozumieć wszystkiego, co nie jest produktem lasu. Każdego włoska, każdego papierka, każdego śladu. Włosków nie szukajcie, rzekł rozbawiony Rajski. Rozejrzyjcie się za dwiema butelkami koniaku. Tylko mi go nie wyżłopcie. Obywatel kapitan żartuje. Czarnecki nie wiedział, co o tym sądzić. Butelki musicie znaleźć. Major Tubacz dotknął brzucha porucznika. To nie są włoski ani szpilki. One tu są naprawdę i jeśli ich nie znajdziecie, to znaczy, że nie nadajecie się nawet na śmieciarzy. Sierżant Mazgołko, krzyknął kapitan Rajski. Jestem! I w tej samej chwili, jak wystrzelony z katapulty, wyskoczył skądś z boku sierżant Adam Mazgołko. Zanim oni przeczeszą lasek, my obejrzymy sobie samochód doktora, a potem miejsce, w którym zastaliście Denata wczoraj. Prowadźcie. Tak jest.
Fiat Marka Kobusa tkwił w rowie w tej samej pozycji, w jakiej został pozostawiony. Na drodze widać było ślady zawracania. Kilka metrów od samochodu leżała w rowie opróżniona butelka po koniaku V S O P. Nie dotykali jej. Rajski polecił zdjąć odciski. W samochodzie znajdował się jesienny płaszcz, z pewnością należący do Kobusa. Symonowicz bowiem miał płaszcz na sobie. W kieszeniach znajdowała się tylko chustka do nosa. W schowku deski rozdzielczej znaleźli instrukcję obsługi samochodu, przeciwsłoneczne okulary, pudełko papierosów oraz pustą białą kopertę zaadresowaną pismem maszynowym na imię doktora Kobusa. Nie było na niej jednak ani znaczka pocztowego, ani stempla, ani adresu czy imienia nadawcy. Wszystko to z największą ostrożnością przenieśli do specjalnego pojemnika. Poza tym we wnętrzu samochodu nic już nie zwróciło ich uwagi. W bagażniku natomiast, oprócz narzędzi i koła zapasowego, znajdował się znacznych rozmiarów kosz wiklinowy, wyłożony kocem, a w nim dwa nadgniłe jabłka. Nic więcej. Kapitan Rajski pomyślał, dwa jabłka i trzy butelki koniaku. Ciekawe, to pewnie stąd Symonowicz wziął te dwie butelki, które zgubił po drodze. Jedną wypili. No dobrze, ale gdzie się podziały kieliszki? Z butelki chyba nie pociągali. Jak myślicie, majorze, zwrócił się do Tubacza, czy takie towarzystwo pije koniak prosto z butelki? Mazgołko, wezwał Tubacz sierżanta, podskoczcie do porucznika Czarneckiego i zapytajcie, czy nie sprzątnął z okolic samochodu kieliszków. I co z nimi zrobił? No, na jednej nodze. To jest, wrzasnął Mazgołko, jakby mu kazano zdobywać twierdzę. Po kilku minutach wrócił z wiadomością. Melduję, że porucznik Czarnecki sprzątnął kieliszki i zabezpieczył. Ruszyli pieszo dalej. Droga w kierunku ośrodka biegła łagodnym łukiem odchylającym się w prawo. W pobliżu czapli nagle ostro skręcała i prowadziła wzdłuż ogrodzenia z siatki drucianej. Od szosy Jordanów-Borowo do tego skrętu odległość wynosiła ponad pół kilometra. Wzdłuż ogrodzenia natomiast do bramy około dwustu metrów. Z tym, że koło bramy rozlewała się szeroko, zmieniając się w rozległą polankę. Była ona piaszczysta, pokryta miejscami listowiem, spod którego przebijała gdzieniegdzie wysoka trawa. Przed bramą ośrodka czuwał funkcjonariusz. Gdy się zbliżyli, zameldował stereotypowo, że nic od wczoraj nie zaszło, niczego nie słyszał, dozorca wraz z żoną nie opuszczali domostwa. Sierżant Mazgołko ominął bramę i przystanął w głębi polanki w miejscu, gdzie wczoraj leżały zwłoki Marka Kobusa. Rajski i Tubacz podeszli tam również. Ziemia przemieszana była z krwią. Tu już nie mieli czego szukać. Śladów było zbyt wiele. Zataczając coraz szersze kręgi, spenetrowali dokładnie okolice. Zapuścili się w dróżkę, która spod bramy ośrodka, z owej polanki przed bramą, niby z wierzchołka trójkąta, biegła w stronę szosy. Na tej dróżce stała wczoraj Justyna Kostrzewska. Stąd słyszała rozmowę mordercy z doktorem Kobusem. Tu biegła za uciekającym. Odtwarzali w myślach jej zeznania, próbowali wyobrazić sobie tamtą sytuację.
Więc tak, Kostrzewska, idąc od samochodu, przecina trójkąt, którego bokami są dwie drogi prowadzące od szosy do Czapli, podstawą zaś droga wiodąca do Borowa. Wierzchołkami jest polanka przy bramie. Kostrzewska, idąc lasem, wychodzi na prawy bok trójkąta, na tę dróżkę znajdującą się, jak twierdzi, kilkadziesiąt metrów od bramy. Skąd wie, przecież widoczność jest zerowa, że odległość wynosi kilkadziesiąt, a nie kilkanaście metrów. Przystaje. Słyszy stój, potem dialog, jęk. Ktoś biegnie obok niej. Cisza. W tej ciszy wyczuwa, że ktoś jest w pobliżu. Wyczuwa? Tak, to jest możliwe. W ciemności to jest możliwe. Słyszy warkot motoru. Znów cisza. Znajduje Górską. Może to Górska biegła przed nią. Górska także słyszała motor. To znaczy, że motor próbował uruchomić ktoś, kto właśnie biegł od bramy. O ile oczywiście zeznania obu kobiet są prawdziwe. A gdzie w tym czasie był Symonowicz? On nie wie. Kluczył. Czy mógł, idąc przez las, zmienić kierunek i zamiast w stronę Czapli pójść w stronę szosy? Mógł. Załóżmy, że znalazł się pośrodku trójkąta, w samym środku lasu. Czy mógł stamtąd słyszeć? Przecież Kostrzewska zeznała, że Symonowicz w jakiś czas potem, gdy oddalił się Kobus... Tak, to zaczyna być interesujące, mruczy pod nosem kapitan Rajski. Tubacz pyta. Co tam burczycie? Wpadliście na coś? Tak, na pieniek, żartuje Rajski. Dziwne, że w tej mglistej ciemnicy wszyscy oni jakoś się poodnajdywali. Las jest co prawda rzadki, lecz przy pochmurnym niebie i takiej wisielczej mgle trafić można tylko do własnej kieszeni. A ja coś znalazłem, kapitanie, pochwalił się major Tubacz. A cóż to takiego? Pozwólcie do mnie, spójrzcie. Na kopercie wyjętej przed chwilą z kieszeni major Tubacz trzymał kawałek zadrukowanego papieru, czy może plastiku. Był to pasek długości trzech centymetrów i szerokości plus minus siedmiu milimetrów, zadrukowany złotymi literami na czarnym tle. Napis brzmiał Made in Sweden. Sądzicie, że jest to coś więcej niż fragment opakowania importowanego artykułu? Zapytał Rajski. Przecież to wcale nie jest zabrudzone, czy nie widzicie? No i co z tego? Gdybyście dotknęli tego paznokciem, jestem pewien, że to kawałek plastiku. Takie coś nie brudzi się tak szybko. Takie coś, prychnął major Tubacz. Przecież nie wiemy jeszcze, co to w ogóle jest, do czego należało. Zgoda, nie sprzeczajmy się. Gdzie to znaleźliście, majorze? Na tej dróżce, na samym środku. Leżało sobie toto i jakby specjalnie na mnie czekało. No więc schyliłem się. Niczego nie wymyślimy. Ja takiego napisu nigdy w życiu nie spotkałem. Jestem tego pewien. Jeśli wy nie możecie powiedzieć, co to takiego, to wetknijcie skrawek do koperty. Odeślemy do laboratorium.
Co wy nie powiecie, a ja sądziłem, że powinienem to czym prędzej połknąć. Kapitan Rajski zaśmiał się głośno, aż huknęło po lesie. Na dróżkę wyszła tyraliera pod wodzą porucznika Czarneckiego. Te butelki koniaku to się widocznie komuś tej nocy zwidziały, powiedział porucznik wyraźnie zgorszony i wydał swoim ludziom nową komendę. Mazgołko, krzyknął major Tubacz. Pokażcie porucznikowi, jak wyglądają te butelki. Sierżant Mazgołko podszedł i otworzył pojemnik, w którym spoczywała butelka po koniaku V S O P. Spójrzcie, poruczniku, przywołał major Czarneckiego. Tylko nie dotykajcie. To jest pusta butelka, a dwie identyczne, tylko że pełne, są w tym lesie. Obywatelu majorze, porucznik Czarnecki był dotknięty do żywego. Możliwe, że w tym lesie były takie dwie flachy, tylko ja melduję, że pomiędzy dwunastą w nocy a szóstą rano opróżniły je niedźwiedzie, a szkło roztopiło się pod wpływem ich gorących oddechów alkoholowych. Poruczniku Czarnecki, przerwał mu major Tubacz, wy mi tu bajek nie sadźcie. A jak tych dwóch butelek nie znajdziecie, to ja się nie nazywam Tubacz, jeśli wam nie załatwię przeniesienia do atrakcyjniejszej okolicy. Obywatel major naprawdę nie żartuje? Nie zapominajcie, poruczniku, co się tu stało. Nie czas na żarty. Spenetrujcie ten las powtórnie. Butelki muszą w nim być.